Zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zielony. Witam w kolejnym odcinku. Jak tutaj ostatnio zauważyliście ze Skyblocka. No w sumie ostatnio jeszcze nagrałem inny odcinek, taki bardziej ciekawostkowy, eksperymentalny, coś w tym stylu. Yy, Okej. Dziś, moi drodzy, zrobimy sobie swojego rodzaju taką, można powiedzieć, bazę wypadową, w której będą znajdowały się jakieś potrzebne mi rzeczy, typu na przykład, nie wiem, drewno czy cobblestone, żeby nie chodzić, wiecie, nie chodzić i się też nie zabijać w sumie co pięć minut w jedną i w drugą stronę. Także jak najszybciej chodźmy tutaj. Mamy tutaj naszą piękną skrzynię i tutaj mamy nasze obsydiany, które no już niedługo się przydadzą, dość znacząco. Jeszcze nie powiem wam, do czego się przydadzą, ale myślę, że to jest dość oczywiste, jak już wam w sumie o tym powiem. Inne rzeczy mi się tak za bardzo nie przydadzą. Może weźmiemy jeszcze tą motyczkę. Czemu nie mam nasionek? Podejrzana sprawa. W sensie nic mi, mi tu nie chodzi na powierzchni. Żadna kura, nic. Dobra, nieważne. Jakoś będę musiał trawę skosić gdzieś. Mam nadzieję, że w ogóle mi coś wypadnie. Zacznijmy w ogóle od tego. Drewna trochę mam, ale też nie zależy mi, żeby to było jakieś piękne, wiecie. Dobra. Tą bazę myślałem w sumie, że zrobimy sobie gdzieś tutaj na końcu. Tam mamy naszą finałową lodową wyspę. Ale przed nami jeszcze dwie albo trzy wyspy, albo rodzaje wysp, jak kto woli oczywiście. Tu mamy taką ładną równinę, żeby zbudować sobie taki składzik. Mam w ogóle drugą skrzynię w ekwipunku. Nie wiem, skąd ją mam, ale też może nieważne. Po prostu zabierzmy się za budowanie tego jakże myślę, że pięknego składziku.
No i proszę bardzo, mamy jakże piękny składzik. Co tu dużo mówić, to jest właściwie dach położony na trzech belkach. Naprawdę to jest wyczyn architektury na poziomie, myślę, że bardzo zaawansowanym. Dlatego też, skoro wyszło mi takie piękne dzieło, muszę tam oczywiście włożyć te przedmioty, bo tak to by w ogóle nie spełniało swojej funkcji. Co my tu mamy takiego? Mamy łuk. Mogę sobie w sobie w coś strzelić, bo i tak jest na wyczerpaniu strasznie. Mączka kostna przyda się. Sadzonka właśnie. Chciałem tu jeszcze sobie drzewko posadzić, żeby było ładnie, ale widzę, że tutaj jest tych drzewek sporo, więc myślę, że nie ma takiej potrzeby, żeby cokolwiek tu sadzić, przynajmniej na razie. Mhm, dobra. Trochę się zamyśliłem, bo myślałem, żeby tam posadzić te drzewa u krów, ale to nie ma sensu. Tego włóżmy je tutaj, żeby mieć zawsze jakiś tam zapas. Żelazo. Y, mogę je w sumie trzymać ze sobą. To mogę schować, to jest syf. To też, tego jest tylko tyle, więc no. Za bardzo mi się to nie przyda, jakby nie patrzeć. Obsydian na pewno muszę odłożyć. Tą motykę też. Miałem tu też robić uprawy. Ale no jak już zauważyłem wcześniej, nie mam tu zbyt wielu nasionek, a właściwie to w ogóle ich tutaj nie ma. Co mnie no bardzo martwi. Nie wiem, czy jeszcze gdziekolwiek mam jakąś trawę. Ale znając mnie, to na pewno mi żadne nasionko nie wyskoczy już. Także trochę rip z mojej strony. O, jajo. Możemy sobie powykluwać tutaj kurczaki. Aż dwa. Wow. Trzy czy dwa? Dwa tylko. Chyba. Nie, chwila. Czy mam jakieś zwidy? Czy ja widziałem tutaj kurczaka przed chwilą? Nie mam pojęcia, naprawdę. Ale chyba jest... A nie, są aż trzy. Okej, okej, okej. No Bardzo dobrze, będę miał z czego potem żyć. Dobra, z tego już nic nie wypadło niestety. Mam ziemię, jedną jedyną, wyjątkową. No dobra. Mam nasz łuk, dlatego też w sumie, no, są i krówki. No i w sumie dostałem komentarz, żeby zostawić je w spokoju. No, w sumie mogę tak na razie zrobić, ale potem mogę o tym zapomnieć, także proszę nie mieć do mnie pretensji. Moja pamięć nie jest aż taka dobra. No patrzcie, ile tu jest tych krów. Gdybym sobie zabił jedną. Serio. To nieźle ją zabiłem. Ale przynajmniej dostałem osiągnięcie. Wow. No dobra. W takim razie, skoro jej nie trafiłem, to może by przydało ją się dobić. Ale dobra, jeszcze się powstrzymam. Jeszcze się powstrzymam. Nie jest jeszcze tak ze mną źle. Okej. Jeszcze dodałem tutaj takie kraty, żeby dodać uroku. No, jakby to miejsce nie było wystarczająco urocze. No kurde, to miejsce mnie jeszcze bardziej przeraża niż to, bo to miejsce mnie w ogóle nie przeraża jak coś. Dobra, tu mamy jeszcze w sumie miejsce. Czemu mówię miejsce? Nie mogę powiedzieć po prostu wyspę. Oczywiście, że mogę. Dlaczego nie? Przeszedłbym tutaj się i zobaczył, czy może czegoś nie zostawiłem. Mam pajęczyny. Po co mi to, nie wiem. A, tu jest zakoblowane. No to już tam nie będę wchodził. I wiecie co, nie będę też przedłużał odcinka, bo to nie ma zbytnio sensu. Yy, dlatego żegnam się z wami, moi drodzy, do następnego odcinka ze Skyblocka, yy, w którym myślę, że już na spokojnie będziemy mogli iść na tamte wyspy. Chociaż nie, jeszcze nie na te, nie tak szybko, panie Zielony. Jeszcze są w sumie tam dalej. O, o tą wyspę. A, już jej nie widać. Zaraz tam podejdę. O, o, to wyspa z kaktusem i w ogóle z terakotą i glinką. Chyba tam jest glina, już nie pamiętam kompletnie. No, czyli tam pójdziemy w następnym odcinku. Żegnam się z wami. Cześć.